Każdy dzień w przedszkolu jest wyjątkowy i niepowtarzalny. Jednakże jest taki dzień w roku, kiedy dzieci czują się szczególnie ważne. To Dzień Dziecka. Święto, które uwielbiają wszystkie dzieci, te małe i te duże. Jest to dzień pełen uśmiechów, zabawy i wielu niezapomnianych wrażeń. Z ogromną radością i uśmiechach na twarzy dzieci z bajkowego przedszkola w Żarowie i żłobka miejskiego Bajkowa Kraina świętowały Dzień Dziecka.
Na szczęście wyszło słońce, a wiemy, że ostatnio z tym słońcem różnie bywa, trzeba je po prostu łapać, trzeba je sobie wymodlić. Myślę, że przede wszystkim e, dużo radości dzisiaj e, tutaj wszystkim dopisuję. E, jest kolorowo, jest wesoło, e, gra muzyka. E, troszkę nasze plany pokrzyżowała pogoda, ale poradziliśmy sobie. E, mamy tutaj gości, Kubusia, Puchatka i Stitcha. Dzieci się bardzo cieszą. Dzieci bawią się z chustą. Przed nami jeszcze kilka atrakcji. Myślę, że to będzie bardzo udany Dzień Dziecka.
Były tańce, zabawy z chustą, kolorowe balony, pluszowe maskotki i wiele innych atrakcji. Wszystkim dzieciom życzenia złożyli dyrektor placówki Bernadeta Lesiak oraz nauczyciele, życząc jednocześnie maluchom wspaniałej zabawy.